Szczęść Boże, bardzo serdecznie witam wszystkich związanych ze szkołą animatora salezjańskiego, popularnie zwaną S A S-em, ale nie tylko. W tym czasie powinniśmy przygotowywać się już do tej szkoły animatora, ale wiemy, że z różnych względów nie może ona się odbyć w tej formie, w jakiej dotychczas to miało miejsce. Próbujemy więc słówkami, krótkimi nagraniami mieć ze sobą kontakt, przypominać o tych ważnych treściach salezjańskich i dziś ja przygotowałem dla Was kilka słów. Podczas Szkoły Animatora Salezjańskiego na czwartym stopniu przerabiamy system prewencyjny księdza Bosko, czyli uczymy się, jak wychowywać dzieciaki, młodzież według metody księdza Bosko. Ta metoda jest bardzo praktyczna, bardzo sprawdzona i przyniosła korzyść wielu osobom. Żeby dobrze wychowywać tą metodą, trzeba nią żyć. I nie chodzi tylko o to, żeby umieć sprawnie wychowywać kogoś, znać pewne zasady, ale przede wszystkim umieć je stosować w swoim życiu, umieć nimi żyć, z nich uczynić pewien styl codzienności. I chciałem Wam powiedzieć o trzech filarach systemu wychowawczego księdza Bosko, o rozumie, religii i miłości, które często rozpoznajemy na tym salezjańskim domku. Przypominamy sobie o nich, śpiewamy w piosence Religia, rozum, miłość, te trzy. Więc jak nimi żyć na co dzień? Po pierwsze, rozum. Żyj mądrze. Żyj mądrze, czyli żyj świadomie tego, co się dzieje w tobie, co dzieje się wokół ciebie. Zaplanuj swoją pracę, zaplanuj swoje wakacje, zaplanuj swój odpoczynek, nawet swój zwyczajny dzień, żebyś wiedział, co masz robić, gdzie masz być, żebyś panował nad tym, co Bóg ci dał w darze, czyli nad swoim czasem. Podejmuj refleksję nad sobą, nad tym, co robisz, z kim się spotykasz, czym żyjesz. Co jakiś czas dobrze sobie podsumować tę rzeczywistość, w której, w której żyję, jak żyję i co robię. I rozwijaj swoje pasje. Nie tylko szkoła, ale umiejętności, różne talenty, to, co w życiu przydatne, konieczne, czym można się podzielić. To jest umiejętne korzystanie z rozumu w swoim życiu osobistym. Religia. Dbaj o swoją relację z Panem Bogiem, zwłaszcza podczas wakacji.
Na S A S-ie mamy taką możliwość, że od rana do wieczora jesteśmy bardzo blisko Pana Boga. Ta modlitwa przenika wszystko, co robimy, bo od modlitwy zaczynamy dzień, zajęcia, modlimy się przed spotkaniami, przed posiłkami, przed rekreacją, przed meczem, przed zabawą. To są te momenty, kiedy naturalnie uświadamiamy sobie, że Bóg jest blisko nas i podczas wakacji, tych różnych spotkań, wyjazdów również przypominaj sobie o Panu Bogu. Pomódl się przed posiłkiem, przed podróżą, przed meczem, przed spotkaniem. Krótko przypomnij sobie, że Bóg Cię widzi, że jest blisko, że Cię chroni, że nie zostawi Cię samego. Pamiętaj o Komunii Świętej, o niedzielnej Eucharystii, o spowiedzi. To są te rzeczy, które daje nam ksiądz Bosko jako wskazanie i karm się dobrymi treściami. Tyle różnych informacji o Kościele w internecie. Wyłapuj te najlepsze, te prawdziwe, te dobre, żebyś był zbudowany tym, co Pan Bóg Ci przygotował i tym, czym się karmisz. I rzecz trzecia z tego wychowania księdza Bosko to miłość. I tutaj dwie rzeczy, bardzo proste. Pierwsza, spróbuj zobaczyć i podziękować Panu Bogu za miłość, której doświadczasz. Zawsze tej miłości nam brakuje, bo jesteśmy ludźmi, którzy chcą bardzo dużo doświadczać przyjemności i dobra, ale na pewno w tym, czego doświadczasz, jest dużo miłości i dobra. Więc spróbuj na to popatrzeć, dziękować za to każdego dnia, ucieszyć się tym, ale również na tę miłość odpowiedzieć, czyli poświęcić swój czas, swoje serce dla kogoś, kto może Cię potrzebuje, do kogo możesz zadzwonić, zainteresować się i wspomóc. Bardzo prosta, praktyczna lekcja miłości. A więc te trzy: rozum, religia i miłość. Żeby nimi wychowywać, trzeba samemu w bardzo prosty, zwyczajny sposób w codzienności nimi żyć. A więc żyj mądrze, żyj z Panem Bogiem, przyjmuj miłość i ucz się kochać innych. Życzę Wam wszystkiego dobrego. Szczęść Boże.